Stoisz przed wyzwaniami, które wydają się niemożliwe? Czujesz, że skończyły ci się siły i nie wiesz, dokąd iść? Ta modlitwa jest dla ciebie. Razem wołajmy o cuda trudne i niemożliwe, ufając w Bożą moc przemieniającą nawet najbardziej rozpaczliwą sytuację. Panie Boże Wszechmogący, Stworzycielu niebios i ziemi, który od początku wszystko wspierałeś swoim słowem mocy. W tej chwili przychodzę przed Ciebie z całym sercem wylanym i wołam do Pana, aby wysłuchał krzyku mojej duszy. Wiem, że jesteś Bogiem tego, co niemożliwe, tym, który działa w najtrudniejszych okolicznościach i sprawia, że to, co ludzie nazywają niemożliwym, staje się świadectwem Twojej nieskończonej mocy. Nic, Panie, absolutnie nic nie jest poza Twoją władzą. Nie ma sytuacji zbyt trudnej, której Twoje silne ramię nie mogłoby dosięgnąć i przemienić. Nie ma bólu zbyt głębokiego, którego Twoja ogromna miłość nie byłaby w stanie pocieszyć i uleczyć. Nie ma bariery ani góry, które mogłyby oprzeć się Twojemu rozkazowi. Ojcze, zdaję sobie sprawę, że moje oczy widzą ograniczenia. Widzę zamknięte drzwi, sytuacje, które dla ludzkich oczu są nie do pokonania. Widzę, Panie, morze trudności, gigantów, którzy powstają przeciwko mnie, wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Ale wiem też, Boże, że Ty jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Wiem, że Ty jesteś tym, który otworzył dla swego ludu Morze Czerwone, który wytrysnął wodę ze skały na pustyni, który jednym głosem wiary zburzył mury Jerycha. Wiem, że to Ty wskrzesiłeś Łazarza po czterech dniach w grobie, kiedy wszyscy mówili, że jest już za późno. Panie, nie jest jeszcze za późno na Twoje działanie. Nie ma czasu, który byłby w stanie ograniczyć Twoją moc. Dlatego też, Panie, przychodzę do Ciebie pełna wiary, wierząc, że cud, którego tak bardzo potrzebuję, jest w Twoich rękach. Uważam się za kogoś, kto nie ma nic, ale całkowicie ufa Twojemu zaopatrzeniu.
Jestem jak dziecko, które woła do Ojca, wiedząc, że nigdy nie odmawiasz swoim dzieciom dobra. Uznaję, Panie, że o własnych siłach nie jestem w stanie. Wyznaję, że próbowałem na wszystkie sposoby i każda nieudana próba zachwiała nadzieją w moim sercu. Ale teraz przychodzę do Ciebie, Boże, bez zastrzeżeń, bez wątpliwości, bez lęku, bo wiem, że Twoja moc jest większa niż wszelkie przeciwności. O Boże, Ty widzisz głębię mojego bólu, ciężar mojego cierpienia, udrękę, która mieszka w moim sercu. Znasz każdą łzę, którą wylewam w tajemnicy, każdą nieprzespaną noc, każdą chwilę, kiedy serce prawie mdlało. Pan wie o moich wewnętrznych zmaganiach, o myślach, które próbują mnie przekonać, że nie ma wyjścia, że zwycięstwo jest zbyt odległe, zbyt niemożliwe. Ale teraz odrzucam te kłamstwa w imieniu Jezusa. Oświadczam, że pokładam w Tobie ufność, że jesteś wierny i dotrzymujesz wszystkich obietnic danych tym, którzy Cię miłują. Jeśli ta modlitwa porusza Twoje serce, zostaw lajka, aby pomóc naszej wspólnocie wiary. Panie, przychodzę wołać o cud, który po ludzku jest niemożliwy. Przychodzę do Ciebie z tym, co niemożliwe w moich rękach, ze złamanym sercem, ze zranioną duszą, ale z niezachwianą wiarą, że Pan może i dokona tego, czego nikt inny nie może. Boże mój, moje serce woła o cud, cud, którego tylko Pan może dokonać. Ojcze, nakłoń swoje uszy na moje wołanie. Spójrz na mnie, Panie, i zobacz moją niedolę. Twoje słowo mówi, że Pan jest bardzo aktualną pomocą w chwilach utrapienia, a ja trzymam się tej obietnicy całą moją duszą. Wiem, że dla Ciebie, Panie, nie ma rzeczy niemożliwych. Jesteś Bogiem, który powołuje do istnienia to, czego nie ma. Ty jesteś tym, który ożywia to, co martwe, i sprawia, że z prochu narodziła się nowa nadzieja. Jesteś Panem, który nigdy nie zawiódł i nigdy nie zawiedzie. I dlatego, Ojcze, wznoszę do Ciebie mój głos, wołając z całą żarliwością ducha mojego. Przyjdź, Panie. Przyjdź ze swoim cudem.
Przyjdź ze swoim uzdrowieniem. Przyjdź ze swoją renowacją. Przemień to, co ludzie uważali za niemożliwe, Panie. Podnieś swoje potężne ramię i dokonaj tego, co przekracza ludzkie pojęcie. Boże, wołam nie tylko za siebie, ale za tych, którzy podobnie jak ja klęczą i oczekują Twojego działania. Za tych, którzy w milczeniu płaczą i dźwigają ciężary, których nie da się unieść samotnie. Przyjdź, Panie, i wylej na nas swoją łaskę. Niech niemożliwe stanie się możliwe na chwałę Twojego imienia. Ojcze, wiem, że słyszysz wołanie sprawiedliwych. Wiem, że Pan nie gardzi nikim, kto szczerym sercem szuka Twojego oblicza. Dlatego, Panie, nie będę milczeć. Wołam do nieba za Twój ruch, za Twoje nadprzyrodzone, bo wiem, że Pan jest wierny i nie przestanie działać. Ojcze, Twój lud potrzebuje zobaczyć Twoją moc, my potrzebujemy zobaczyć Twoje działanie pośród burz, pośród zmaga. I wiem, że Pan jest gotowy poruszyć niebo i ziemię dla dobra tych, którzy Cię szukają. Wiem, że Pan o mnie nie zapomniał. Nie zapomniał mojego płaczu, moich próśb. Wiem, że Twoja ręka jest nade mną wyciągnięta i że Pan w idealnym momencie ujawni cud, o który wołam. Panie, moje wołanie wznosi się przed Tobą jak kadzidło, a moje serce z ufnością czeka. Wiem, że jesteś dobry i miłosierny i że nie ma prośby zbyt małej ani zbyt dużej, której nie mógłbyś spełnić. Panie, pozostaję tu, przed Twoją obecnością, z sercem przepełnionym wiarą i nadzieją. Nawet jeśli wiatry wiają przeciwnie, wiem, że Pan panuje. Nawet w obliczu ciemności Twoje światło świeci i to ono prowadzi mnie przez burzę. Ojcze, nie widzę tego, co nas czeka, ale ufam, że Ty w swojej nieskończonej mądrości przygotowałeś już drogę. Chociaż moje naturalne oczy widzą tylko przeciwności losu, oczy mojego ducha widzą Twoją wierność. Ponieważ jesteś Bogiem, który dotrzymuje obietnic. Jesteś Bogiem, który nie kłamie. I w Twoich obietnicach odpoczywam.
Panie, Twoje słowo mówi mi, że kto Tobie ufa, nigdy nie zostanie zawstydzony. Trzymam się tej prawdy, wierząc, że nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, ostatnie słowo należy do Pana. Jesteś Bogiem, który czyni to, czego nikt inny nie może zrobić. To Ty reagujesz, gdy mężczyźni się poddają. To Ty w ciszy działasz na rzecz swoich dzieci. Dlatego, Ojcze, nadal wołam. Wciąż pytam, bo wiem, że Twoja ręka nie jest skurczona. Wiem, że Twoja moc jest nieograniczona i że Twoja miłość do mnie nigdy nie ustaje. Ojcze, proszę Cię jeszcze raz w imieniu Jezusa, abyś przesunął góry, które są przede mną. Niech każda przeszkoda, która powstała przeciwko mnie, upadnie na ziemię mocą Twojego imienia. Wołam, Panie, o cuda niemożliwe dla człowieka, a dla Ciebie łatwe. Stawiam przed Tobą drzwi zamknięte, sytuacje, które wydają się nie mieć rozwiązania, i ufam, że Pan je otworzy. Ponieważ Pan jest Bogiem możliwości, Bogiem, który zamienia niemożliwe w rzeczywistość. Nie pokładam ufności we własnych możliwościach, ale w Twojej mocy, która czyni cuda. Panie, obiecałeś, że jeśli poprosimy, otrzymamy. I wiem, że Twoje słowo jest prawdą. Wiem, że Pan o mnie nie zapomniał. Wiem, że Pan mnie słucha i że Twoje milczenie nie jest nieobecnością, ale czasem przygotowania. Twoje słowo przypomina mi, że wszystko ma swój wyznaczony czas i odpoczywam w pewności, że czas Pański jest doskonały. Nawet jeśli nie rozumiem przyczyn trudności, ufam, że Pan działa w każdym szczególe mojego życia. Ojcze, wiem, że rozpacz często próbuje zawładnąć moim sercem. Wątpliwości próbują szeptać, że cud się nie stanie, że sytuacja jest zbyt trudna. Ale przeciwstawiam się wszelkiej niewierze i oświadczam w imieniu Jezusa, że zobaczę Twoje czyny. Ujrzę niemożliwy zakręt przed mocą Twojego imienia. Ponieważ jesteś wierny. Pan jest tym, który nie opuszcza tych, którzy pokładają nadzieję w Tobie, a ja mam taką nadzieję, Panie. Mimo że odpowiedź wydaje się zająć trochę czasu, nadal ufam.
Nawet jeśli okoliczności będą krzyczeć inaczej, trzymam się Twojej obietnicy. Ojcze, powiedziałeś, że nigdy nas nie opuścisz ani nie opuścisz. I choć jeszcze nie widzę cudu, to już Ci dziękuję. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że moja modlitwa nie wróci pusta. Dziękuję Ci, bo wiem, że Twoja moc już działa, że okoliczności już się zmieniają, że Twój duch już przygotowuje cud. Dziękuję Ci, Panie, za każdą odpowiedź, która przyjdzie, za każde drzwi, które się otworzą, za każdą niemożność, którą Twoja moc przełamie. Nie muszę widzieć cudu, żeby w niego uwierzyć. Wierzę, bo ufam temu, kim jesteś. Ojcze, w tej chwili składam wszystkie moje troski i niepokoje u Twoich stóp. Odpoczywam w Tobie, oddaję się, Panie, każdy szczegół mojego życia, każdą część mojego serca, która pragnie przemiany, i oświadczam, że wola Twoja jest dobra, doskonała i przyjemna. Wiem, że Pan zawsze robi dla mnie wszystko, co w Jego mocy, nawet jeśli nie rozumiem. Wiem, że Twoje plany są większe niż moje, dlatego ufam całym sobą. Oddaję wszystko w Twoje ręce, bo wiem, że tylko Pan jest w stanie przemienić to, co wydaje się nie do naprawienia. Dziękuję Ci, Ojcze, za pokój, który zalewa moje serce. Dziękuję Ci, że jeszcze zanim zobaczę objawienie się cudu, mogę Cię chwalić i dziękować. Dziękuję, bo Twoja miłość mnie podtrzymuje, nawet gdy odpowiedzi wydają się odległe. Dziękuję Ci, bo wiem, że Pan już przygotował dla mnie to, co najlepsze, a w Twoim doskonałym czasie zobaczę objawienie się Twojej chwały w moim życiu. Panie, dziękuję Ci, bo Twoje słowo jest żywe i skuteczne. Dziękuję Ci, bo nie ma na tym świecie siły, która byłaby w stanie powstrzymać Twoje działania. Dziękuję Ci, bo moja historia jest w Twoich rękach i wiem, że zakończy się ona na Twoją chwałę. Niech każdy zobaczy Twoją moc poprzez cuda, których Pan dokona. Niech Twoja wielkość będzie głoszona poprzez zwycięstwa, których udzieli mi Pan.
Niech każda z Twoich obietnic spełni się w moim życiu i niech Twoje imię będzie wywyższone. Ojcze, odpoczywam w Tobie. Oddaję każdy szczegół w Twoje ręce i ufam, że już poruszasz wody. Wiem, że Twoja moc działa i dlatego już to świętuję. Wysławiam Twoją wierność, wysławiam Twoją miłość, wysławiam Twoją moc, która nigdy nie zawodzi. Świętuję, Panie, bo niemożliwe staje się już możliwe. Dziękuję Ci, Ojcze, za wszystko, co już zrobiłeś i za wszystko, co uczynisz jeszcze. Wszelka cześć i chwała niech będą Ci dane, teraz i na wieki. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zostaw swoją prośbę w komentarzach lub podziel się tym, czego szukasz. A jeśli masz jakieś sugestie dotyczące nowych modlitw, chętnie je usłyszymy. Umacniajmy wspólnie naszą wiarę i jednoczmy się w modlitwie. Bóg błogosławi.